Cześć. Można?
Cześć, no, witamy na pokładzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest właśnie pan Górecki, mecenas Budzyński.
Bardzo mi miło.
Również.
No dobrze, chciałbym, żeby od dzisiaj, no, o ile się dogadamy, oczywiście, wszystkie moje sprawy były prowadzone przez państwa kancelarię, z zastrzeżeniem, że będzie je pilotował pan Piotr.
Tak, oczywiście, bardzo się cieszę i... No i mam nadzieję, że to będzie bardzo owocna współpraca.
Ja również. Jeżeli pan pozwoli, to szczegóły omówimy przy kolejnym spotkaniu. Cieszę się, że dalej będziemy współpracować. Panie mecenasie.
Ja również.
Na razie. Do widzenia.
Do widzenia. No. No bracie, to się nazywa wejście. Albo właściwie powrót smoka. Taki klient.